Spotykamy się dzisiaj po raz drugi w ramach projektu Młody Strażak poznaje Ziemię Kamiennogórską. Dzisiaj jesteśmy w podziemiach Arado. Dzieci zwiedzą podziemia, dowiedzą się o historii tutaj Kamiennej Góry oraz będą miały liczne zabawy, konkursy, podchody. Podzielimy się na drużyny, dzieci będą tu szukały skarbów, a potem niespodzianka, pójdziemy z dziećmi na pizzę, więc bardzo miło spędzimy czas.
To jest dzisiaj, a w najbliższym okresie czasu następny wymarsz. Gdzie to się udacie?
Tak, już 27 sierpnia spotkamy się w Pisarzowicach, tam wspólnie pójdziemy na Skalnik, na Czarnów, wspólnie razem z GOPR-em. Dzieci poznają zasady poruszania się w górach. Będzie to fajny rajd zakończony grillem oraz zakończony noclegiem pod namiotami w Pisarzowicach. Więc świetne podsumowanie projektu i podsumowanie całych wakacji.
Witam, Trybuła Jacek, projekt Arado w Kamiennej Górze. W dniu dzisiejszym odwiedziła nas młodzieżowa grupa strażacka z Kamiennej Góry. Grupa w dniu dzisiejszym zwiedza kompleks w dość nietypowy sposób. Jako agenci polskiego wywiadu wcielają się do niemieckiej służby artylerii przeciwlotniczej Luftwaffe, by później przedostać się na teren kompleksu w celu infiltracji niemieckiej technologii. Oczywiście, by dostać się do tej artylerii, by wejść na teren obiektu, oni muszą przejść drobne szkolenie. Także tutaj w tym przypadku młodzież szkoli się w rzucie granatem. Proszę bardzo. Trzymamy lewą ręką, odkręcamy tutaj. On się nie odkręca. Ciągniemy za koralik i rzucamy do przodu. Super, bardzo. Od samego początku. Rok 42 i 43 to dla nas czas przeogromnego kryzysu. Bombardowano doszczętnie nasze fabryki, więc byliśmy zmuszeni przenieść fabryki na Dolny Śląsk. Są to tereny na chwilę obecną w całości bezpieczne od zasięgu alianckiego lotnictwa, jednak bardzo się obawiamy, że w rękach aliantów prędzej czy później powstanie samolot dalekiego zasięgu, czyli bombowiec o napędzie odrzutowym, który będzie w stanie tutaj dolecieć i te tereny bombardować.
Proszę. Troszeczkę dalej. Mówił, przecież nie jesteśmy żołnierzami Luftwaffe, a jednymi z 300 cichociemnych zrzuconych na te tereny w celu infiltracji niemieckich technologii. Właśnie po to było to szkolenie, żebyśmy mogli dostać się na teren tego kompleksu. I właśnie, proszę spojrzeć, przed nami jest kolejna pierwsza wartownia. Pierwsza. Ale jednak jest tam ciemno i zapewne wartownik śpi. No słyszałem, że wczoraj były urodziny Helgi i Hans sobie trochę popił, ale mimo wszystko dla pewności pójdę sprawdzić teraz, czy tam jest bezpiecznie. Zaraz dam znak i przyjdziecie dalej.
Oczy, oczy, nikogo nie ma. I właśnie jak widzicie, to jest ta sławna niemiecka dokładność. Wszystkich jakoś sobie radzących zesłano na front wschodni, a ci, którzy tutaj zostali, tacy jak Hans, jak widać mają lepsze zajęcie do roboty niż pilnowanie własnej wartowni. Zobaczcie. No i skoro jesteśmy już tak daleko, to będziemy robić kolejne szkolenie, ale już nie jest fizyczne, ani myślę o znaki. A więc, jak myślicie, co będzie oznaczał taki znak? Tak, w tym momencie będziemy kucać. Ci, którzy chcą, oczywiście mogą się położyć, bo chronić przed strzałem. To więc spróbujmy. Raz, dwa, trzy! Rzeczywiście niektórzy bardzo chcą chronić swoje życie. Rzeczywiście niektórzy się pchać, jak widać. Bardzo dobrze. Kolejny znak będzie taki, jak myślicie, co ten oznacza. O właśnie, w tym momencie będziemy rozbiegać się na boki od ściany, by zmniejszyć prawdopodobność zauważenia nas przez niemieckich żołnierzy. No jak to w życiu bywa? Dziewczyny na lewo, a chłopaki na prawo. Tak więc spróbujmy. Raz, dwa, trzy! No myślałem, że tylko kobiety mają problem z krokami, ale cóż, mówi się trudno. No i ostatni znak będzie bardzo prosty, na pewno wszyscy wiedzą, co on oznacza. Tak, zaraz będziemy iść dalej, ale najpierw proszę spojrzeć na tą tablicę. Mówi ona nam, że teren za tą ścianą jest ściśle strzeżony przez Wehrmacht. Tak więc proszę teraz utrzymać jak największą ciszę. I gdybyśmy kogokolwiek spotkali, oficjalnie jesteśmy, jak wcześniej wspominaliśmy, żołnierzami Luftwaffe. Więc chodźmy. Lepiej nie, bo zaraz się
A tam nic nie ma. Nic nie ma. Samolot zobaczymy, tam jest samolot, wiesz, Oliwia?
Chętnie właśnie sprawdzić na dole jest bezpiecznie. Co agentka Edyta odkryła.
Jo, migrem światło.
Zobaczcie, widzimy tutaj pierwszą odnogę tego tunelu. Prowadzi ona do zakładów Grünfelda, do tego wielkiego budynku naprzeciwko Rado. I to tym tunelem w czasie bombardowania przewieziono by wszystkie wartościowe przedmioty, cały sprzęt firmy Rado i całą dokumentację do tych podziemi. Zmagazynowano by tutaj bezpiecznie, a po bombardowaniu znowu przewieziono na teren zakładu. No i ostatnio się dowiedzieliśmy, że w rzeczywistości sam Grünfeld pochodzi z najbiedniejszej rodziny żydowskiej w Kamiennej Górze. Jednak rodzice ciężką pracą zarobili na jego studia. No i jak widać, Grünfeld się odwdzięczył, bo stworzył największą firmę tekstylną w Niemczech.
I właśnie widzicie, kolejna pusta budka wartownicza, jak wcześniej wspominałem, wszystkich zdrowych mężczyzn, zarówno psychicznie, jak i fizycznie, których teraz już nam brakuje, zostali zesłani na front wschodni, a ci, którzy tutaj zostali, nie umieją dopilnować nawet własnej budki wartowniczej. Ale zobaczcie, wchodzimy do ogromnej hali. Niemożliwe jest to, by hala była tak duża bez powodu. Tym bardziej tam jest ściana, więc zapewne za nią kryje się coś, czego nie powinniśmy zobaczyć. Więc teraz muszę zadać wam pytanie. Czy chcecie iść dalej?
Tak. Ja mam iść pierwszy.
No powiedzieliście to bardzo optymistycznie, tym bardziej połowa osób się nie odzywała. A słyszałem również, że istnieje coś tak pięknego jak demokracja, więc może zrobimy małe głosowanie. Kto chce iść dalej, niech podniesie rękę w górę. Kto nie chce iść dalej? Został przegłosowany, no cóż, wasz wybór, chodźmy, jeśli coś nam się stanie, to będzie wasza wina, w szczególności wina agentki Anety, a więc chodźmy.
Jezu!
I chodźcie wszyscy zobaczyć. Wchodzimy do tej ogromnej hali. Z naszej dokumentacji wynika, że mają być tutaj projektowane samoloty. Jednym z nich jest stojący przed nami Arado E555, potocznie zwany latającym lub złamanym skrzydłem. Samolot ten ma osiągać prędkość do 1000 km na godzinę dzięki 6 silnikom odrzutowym marki BMW oraz w całości ma być wykonany z duraluminium. No chociaż ten, jak już może zwróciliście uwagę, jest wykonany z dykty. No jest to tylko model poglądowy, ale nie możemy pozwolić, aby w przyszłości stał się realną bronią. Nie możemy pozwolić, aby zbombardował Nowy Jork w akcji America Bomber, gdyż jest to już broń dalekiego zasięgu, tak więc róbcie dokumentację, zbierajcie informacje i chodźmy zobaczyć, co znajduje się po drugiej stronie kokpitu. Zobaczcie teraz w górę! Widzimy tam biuro projektowe samego Waltera Blume. I to tam najprawdopodobniej projektuje takie samoloty, jak ten stojący za nami. I właśnie Walter w przeszłości był pilotem samolotu myśliwskiego. Na swoim koncie ma 40 zestrzeleń, jest asem niemieckiego lotnictwa. Jednak po jakimś czasie odstąpił od pilotowania samolotów, ale jak widzimy, nie odstąpił od współpracy z Trzecią Rzeszą, bo zaprojektował właśnie samolot Arado E555, jak również jest odpowiedzialny za pracę nad samolotem Arado 234 Blitz. Jest dziś jednym z najważniejszych inżynierów niemieckich, jednak nie wiadomo, kiedy Walter wróci. Więc szybko róbcie dokumentację, zbierajcie informacje i chodźmy zobaczyć, co znajduje się tam na naszym kompleksie. Właśnie na ścianie przed nami widzimy napis, który dołączyłem sobie właśnie za materiał wybuchowy. Projekt Arado 235. Gruba robota.
Przejdziemy tu. Wszystko powoli się zatrzymamy, żeby nas zauważyć.
Mamo, skradamy się.
Teraz chwilę zaczekamy.
Tym
Właśnie, jak widzicie, jest tutaj.
Pamiętam, jak pokazywałam wam, że coś tam znaleźli tam.
<laughs>